Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie.
Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Mieć z pół kilo biżuterii,
Kapelusze takie duże
i od stałych wielbicieli
wciąż dostawać listy róże, wernisażach
na bankietach, pokazywać się codziennie. Być kobietą,
ta tęsknota się niekiedy budzi we mnie.
No we mnie,
no i we mnie też.
<laughs> Ekscentryczną być kobietą, przyjaciółki niech nie milkną.
Czas niech płynie w rytmie walca, dzień niech jedną będzie chwilką.
Jakaś rola w pięknym filmie, niebanalny.
jakiś romans
Być kobietą w dobrym stylu, Boże daj mi. Gdzieś wyjeżdżać niespodzianie,
coś porzucać bezpowrotnie,
łamać serca twardym panom,
pewną siebie być okropnie.
Może muzą adresatką wielkich wzruszeń.
dla poetów,
Być kobietą przecież kiedyś zostać muszę.
w każdym calu,